Jakikolwiek sposób do, do powstania tego projektu. A najbardziej chcę podziękować mojemu mężowi, który jest największym fanem moich prac.
Witam Państwa serdecznie. Chciałam przede wszystkim przywitać Was, dołączam się do tych wszystkich przywitań, które tu już padły, dla wszystkich Państwa, którzy tu jesteście. Powiem Państwu, że dzisiaj to jest bardzo szczególny dzień i zapamiętajcie wszyscy ten dzień. To jest naprawdę pokazanie, pokazanie kobiet, mam, wspaniałych osób, kobiecości, które na co dzień toczą, słuchajcie, walkę same z sobą o to, o, ta, o dany dzień, o swoje dzieci, o swoje rodziny. I one, słuchajcie, miałam tu z nimi kontakt. One pokazują siebie, pokazują, one tu przyszły. One, wiecie, one nie narzekają na to, co mają. One mówią po prostu tak ciepło. One są pełne miłości, one są pełne wdzięczności, one są pełne uważności na drugiego człowieka. I wiecie, że to wydarzenie dzisiaj, ono jest właśnie dzięki Wam. Dzięki po prostu Wam, Pani Agnieszko. Bo tą miłość, które, którą one mają w sobie dla swojego dziecka, rodziny, one, zobaczcie, one jeszcze obdarzyły wszystkie nas tutaj, wszystkich nas tutaj, po prostu. I